Tak, tak, jest wszystko.
Jest wszystko.
Witam serdecznie wszystkich tu przybyłych. Dziękuję za, za przybycie, za obecność. Chciałam przede wszystkim podziękować panu Szczepanowi Nowakowi, pani Barbarze i wszystkim osobom zaangażowanym w moją wystawę, którzy stworzyli atmosferę święta dla mojej sztuki. I jest to niezwykłe przeżycie dla artysty, nie tylko móc obejrzeć swoje prace w takim zestawieniu czystym, na czystych ścianach, dobrze po-, powieszone, ale również poczuć ten entuzjazm ludzi, którzy współtworzą wystawę, bo nie zawsze na co dzień się to czuje. Jest to po prostu święto, duże święto dla mnie i tu Państwo umieli to stworzyć, czy zrobili to, to dla mnie. Jest to dla mnie duży prezent. Pani Barbara powiedziała sporo tego, co bym ja chciała powiedzieć, czyli jest to dla mnie pozy- Trafiła. Pani Barbara trafiła i jest to dla mnie miłe, że, że czy jakby czuję pozytywnie, że jest taki odbiór i tak ujęty w te słowa, które Basia powiedziała. Mogę powiedzieć, że ta wystawa jest kolejną wystawą, gdzie pokazuję dwa nurty mojej sztuce, które są obecne od zawsze. Jest to pejzaż i człowiek. Zawsze jest przewaga obrazów pejzażowatych, a właściwie człowiek jest najważniejszy, bo pejzaż jest odbierany przez nasze zmysły i to, co drażni albo cieszy nasze oko, to jest odbierane przez nasze wnętrze, a nasze wnętrze jest najważniejsze, jest przebogate i człowiek jest bardzo ważnym stworzeniem i czuje jakby całą sobą niezwykłą, niezwykłą wagę faktu, że istniejemy, że żyjemy, że istnieję ja, że istniejecie Państwo i każdy z nas jest wspaniałym, ciekawym zjawiskiem. Natomiast w obrazach, w których przedstawiam człowieka, szczególnie chciałam powiedzieć o grafice, gdzieś forma tej grafiki, gdzie łączę dwa materiały, wynika może, może z mojego temperamentu, gdzie nie wytrzymuję takiej żmudnej pracy graficznej, tylko podzieliłam tą grafikę na matryce mniej pracochłonne i bardziej pracochłonne. Wyszło to samo. Łączę dwa materiały i te materiały są zestawione ze sobą tak, że powstaje pęknięcie w tych ludziach. I tak czuję, po prostu jesteśmy, mamy zadatki na doskonałość i chcemy być doskonali, a ma, nosimy w sobie te pęknięcia. I tu nie ma wytłumaczeń. No jest takie wytłumaczenie, że to wszystko przez Ewę kiedyś, że podała to jabłko i tak to się zaczęło. Ale Ewa nie Ewa, jabłko nie jabłko. Tak jest i to pokazuję w mojej sztuce. I Jeszcze grafika jest taką moją drugą ulubioną dziedziną, gdzie, gdzie środki wyrazu są inne, gdzie można eksperymentować z materiałami, można eksperymentować ze sposobami druku, te same matryce inaczej wydrukowane, czy na wklęsło, czy na wypukło, czy w innych farbach, czy z dodrukami, dają inne efekty. I to jest ta cała zabawa w sztukę, w taką dziedzinę bez granic. No, chciałabym powiedzieć, niech żyje sztuka jako forma wyrazu. Dziękuję Państwu bardzo za przybycie. Jeszcze raz jest, jest to dla mnie duże wydarzenie, że Państwo są obecni i zapraszam na poczęstunek i na oglądanie moich prac. Dziękuję bardzo.
Także dziękujemy bardzo jeszcze raz. I zapraszamy na lampkę wina. Zapraszamy na słodkie.